Chyba nas wysadziło w kosmos w ogóle. I piąty chapter zaczyna się w sposób taki, że maszyna, która miała być lepsza od naszego urządzenia do teleportów. Co? W ogóle moja maszyna się zepsuła. A ja jestem gdzieś na dnie. Na samym dnie jestem. To, co wchodziłem wszystko do góry, to jestem na dnie i straciłem mój pistolet do teleportów. Holy moly, wszystko od nowa. Nie dość, że teraz już muszę chodzić na piechotę, to jeszcze nawet nie mam mojego urządzonka. Bardzo niefajnie. Okej. Czy ja po tej rurze jestem w stanie wejść do góry? Maybe. Yes. Dziwnie tak w portala grać bez tego, bez pistoletu, bez niczego i po prostu chodzimy i próbujemy znaleźć drogę. O, chociaż to działa. Dobrze. Ciekawa, jaka mechanika teraz dojdzie. Bez tego, bez pistoletu. Wracamy do środka, więc zakładam, że pojawią się kolejne pokoje. Jest i winda, którą wjedziemy gdzieś chyba do góry. I wygląda, że nawet nie tak mało do góry. Czemu tam jest wszystko zadechowane, jakby tu faktycznie jakieś potwory były? Nic mnie nie zdziwi w tej części, naprawdę. Dzień dobry. Wszyscy zdrowi? Jestem tutaj human, ten manager. I w ogóle wszystko human, bo innego humana nie mamy na pokładzie.
Welcome to the Aperture Science Enrichment Center.
Dzień dobry.
How was that? Okay, good.
Nawet nieźle. Masz przyjemniejszy głos niż twój poprzedni prowadzący.
The fact you're standing here tells me that you want to help us revolutionize the world, just like we have for over 30 years. Wrong draft? This one? Lunch at 10. Wait, where are you going? Are we not finishing my part?
Oj, chyba się obraziła na nas. Wyszliśmy, zanim powiedziała. Niedobrze. Gdzie mam niby iść? Hello? Ej, mogę mu to wziąć przecież na pewno. Tak myślałem. To jest chyba jakiś prototyp, co? Wygląda podejrzanie. The fuck? Ale zrobiłem. Co? Co? Co tu się odjebało? Dobra, mamy portal i to chyba tędy nie ma niestety przejścia. Cofniemy się może.
<gasps> Oj! A ja może tutaj. Przez tą dziurę. O właśnie. O właśnie. Pytanie, czy to jest dobre, czy ja tam nie zginę, ale... Nie, nie zginąłem. Trzeba uważać, bo chyba spadniemy. Szliśmy na sam dół. Tu są popsute roboty w ogóle. Ciekawe. What the fuck? Gdzie ja jestem? Ja gdzieś przeleciałem. Trzeba było chyba polatać trochę, żeby wybiło nas na drugą stronę. Udało się w takim razie, przez przypadek. Okej, tu jest kolejna wyrzutnia, która nas by wyrzuciła tam. Jakbyśmy dobrze wskoczyli, of course. Tutaj na przykład. To mi przypomina troszkę tą część, jak graliśmy z Kingą w ogóle. Dzień dobry. Witamy serdecznie, przeskoczone. Tam też były właśnie już takie zniszczone elementy i w ogóle. Wróciliśmy na początek, co ciekawe. Które musiałem zcheatować. Tu jest... O, tu jest przejście, maybe. Teraz się już otworzy. Nie. I guess, że nadal musimy błądzić po omacku. Aha, okej, maybe tutaj. Maybe tutaj. I tu nie mogliśmy wejść, a teraz już możemy. O, a te drzwi są zamknięte. Ale tu można wyjść jeszcze raz chyba. A i tu możemy wyłączyć drzwi, one się chyba teraz otworzą. Okej. Dziwne to są rozwiązania. Okej, wiem teraz. Teraz musimy wejść z powrotem, włączyć prąd, żeby te drzwi się otworzyły. I przejść, okej, w ten sposób. Jest i piękna winda, która zapaliła nam lampkę. Czy pojedziemy do góry? Czy w ogóle czy wrócimy do naszego przewodnika? Bo zakładam, że to była jakaś starsza wersja, która jest w ogóle odcięta od informacji. Ta babeczka, co tu przez chwilę gadała. Jakiś program zapisany. Dzień dobry.
Oh, we're rolling?
Ona wróciła!
Okay. All right.
Test numer 1.
We're trying something different with this test. If you've worked in device development, then you'll know what this is already. But if you don't, that will actually give us better data, so just have fun with it. It shouldn't be able to hurt you.
Stąd przyszliśmy, I guess. A, tu jest skrzynka, okej. Tu jest w ogóle jakieś pary.
Aha, a zagadka polega na tym, już wiem, na czym polega. Żeby to dać tutaj, żeby to nam wypadło tam, żeby ominąć portal, to jest kolejna mechanika jakby. We got this. Siema, siema. Hello. <laughs> I wyobraźcie sobie, że musiałbym przejść, tak jak robi każdy achievement. Siema, suchy. Akurat w dobry moment przyszedłeś. W dobrym, taki achievement, że trzeba przejść wszystkie poziomy bez... Okej, tu mamy do zdobycia skrzyneczkę. Wszystkie poziomy bez pokonywania tych działek. Dla mnie to jest największa frajda jakby. Jak ja widzę działko, to ja po prostu je skubię na łeb, bo głupio, głupio tak działko zostawić, jak one tak śmiesznie umierają. W ogóle ta typiara nam przed chwilą powiedziała, że na kolejnych poziomach mogę się spodziewać, że nie będzie nagranego nagrania, czyli jakby to nie był bot, który nas prowadził tak samo jak ten gość do góry, tylko to były nagrania dorysowane do zepsutych poziomów. Troszkę nie podoba mi się ten rozdział, bo jest dużo bardzo chodzenia, a mało, mało portala jest w tym tutaj. O, to kiedyś było z tym dyskiem, prawda? Jest i dysk. Gdzie go mamy wsadzić? Tutaj? Zapraszamy, co tu się dowiemy? A nic się nie dowiedzieliśmy, bo jest włączona ta. Okej. Okej, to nie było nagranie, tylko to był jakiś program, który włączył te rękawice w ogóle, te ręce, te rękawy.
We done? What? Oh, hey, what's happening here? Where am I? Who are you? What's going on here? Where are my hands? No, this can't be possible, can it?
Nie mów, że mamy człowieka w robocie.
Okay, let's do this properly. Sorry for my freak out. I will explain what just happened, but let's get out of here first. Can you pick me up?
Jest, dzień dobry.
Thanks.
Już kiedyś nosiliśmy takiego robota.
There's a hub not far from here. Where is everybody? Is the office closed? And what is a test subject doing here anyway? That's really dark. Light switch anywhere? I mean, we don't have to go through there, do we? I completely understand that you would rather find another way if you're scared of the dark. No shame in that. It's just the absence of light, right? What reason would anyone have to develop a phobia for it? Can't find another way through. I may have an idea. Let me try something.
No i pięknie.
It worked! That's crazy! I still don't like this plan, but here we go. Wandering through the office after working hours with a stranger and nothing more than a flashlight.
Czy my mamy, czy to jest robot? Taki prawdziwy, czy to jest zamknięty człowiek w głowie? Bo ona pierwsze co zapytała, to powiedziała, gdzie są moje ręce?
Listen, I'm sorry for... Oh, I'm so sorry.
O Boże.
My bad.
Ale mi dała w pysk.
I didn't mean to overexpose your eye.
<laughs>
Wait, what happened here? Look out the window, please. All right. Trying not to panic again. Can you tell me what year it is? Oh, you don't know either? Guess we're in the same boat then. Let's try to get this door open. Stick me on that plug in the wall. I'll see what I can do.
Gdzie to jest jakiś... Okej, ten tutaj. Ona może teraz dostać się do systemu i nam pomóc trochę technicznie, tak?
Got it. Woo!
Ale wyskoczyła jak z procy w ogóle. Dwie sierotki, które nie wiedzą, co tutaj się dzieje.
None of this used to be here.
To nie jest dobry team.
How long was I out?
Kolego Paśku, to jest mod dla każdego, kto miał Portal 2, który ma 8 rozdziałów z nową fabułą i nowymi mapami od Portala. Wyszedł 2 czy 3 dni temu.
Elevator. Sure. What's the worst that could await us up there?
Także to nie jest Portal 1 ani Portal 2, ten co ty znasz.
Actually, you don't want to know.
Tylko to jest nowa fabuła.